Dzień dobry Gorzów, dzień dobry Polsko, dzień dobry świecie w internecie. Witam szczególnie dzisiaj, bo dzisiaj to już ostatni dzień, kiedy Polacy przygotowują siebie i swoje rodziny, aby pójść i zagłosować. Jestem dzisiaj na ryneczku znanym tutaj w Gorzowie, położonym w bardzo dobrym miejscu, praktycznie centralnie w Gorzowie. I tutaj jest najwięcej ludzi właśnie o tej porze, mimo takiej niepogody. Pada deszczyk, ale nie ma zimnego wiatru, nic tu takiego się złego nie dzieje. Pójdę dzisiaj troszeczkę w tłum i popytam, czy pójdą na wybory. Dzień dobry, czy panie pójdą na wybory?
No oczywiście. To obowiązek nasz.
Dziękuję bardzo. Pani też? Dziękuję. Czy pójdzie pani na wybory?
Pójdę oczywiście.
Dziękuję. Czy pójdą państwo na wybory? Dzień dobry. Do wyborów państwo pójdziecie?
Pójdziemy.
Pójdzie pani. Dziękuję bardzo. Kto z państwa pójdzie na wybory? Pan też? Pójdzie pan na wybory? Dziękuję. Kto z państwa pójdzie na wybory? <laughs> Kto pójdzie głosować z państwa? W niedzielę? Pójdzie pani?
Pójdziemy pewno.
Pójdzie pan? Tak. Okej, okej. Kto z państwa pójdzie na wybory głosować? Państwo pójdziecie? Do wyborów? Tak? Tak? Dziękuję bardzo. Dziękuję. Kto z państwa nie pójdzie do wybory? <laughs>
To trzeba się zapytać.
No pytam właśnie, pan pójdzie.
Pewnie oczywiście.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia. Zatem tutaj jest oferta ze strony tych, którzy się tutaj zdeklarowali. Zobaczymy, jaki będzie wynik. Sądzę, że jest szansa, żeby przekroczyć siedemdziesiąt procent. Jak będzie naprawdę, zobaczymy. Tutaj jeszcze panią zahaczę. Pani będzie do wyborów?
Jasne.
Pani głosuje?
Oczywiście.
Wie na kogo?
Wiem.
Na pewno?
Tak.
sto procent?
sto procent.
To się nie zmieni.
Nie.
Obudzi się pani rano, będzie miała pani nocne koszmary i pani krzyknie: nie, ja nie mogę tego zrobić.
Nie, proszę pana.
<laughs> Na pewno nie.
Na pewno nie.
Czyli mówimy o żelaznym elektoracie.
Z kosztami wdrożenia Zielonego Ładu,
Trochę tak.
Trochę za dużo pan chce wiedzieć.
a te wszystkie rozwiązania, o których mówię, dyrektywy
Rozumiem. <laughs> No chciałem delikatnie, dyplomatycznie.
Ja także.
Niemniej jednak, ja zauważyłem.
dotyczące migracji czy polityki klimatycznej
Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję.
Życzę udanych wyborów.
są aktami
Dziękuję wzajemnie.
Dzień dobry.
obowiązującymi.
No, pana nie zapytam, bo pan tutaj działa aktywnie.
Obowiązującymi. Byłam przecież w Brukseli, wiem, jak były
Nawrocki.
Oczywiście.
Tak.
przyjmowane. Nie ma jednego dokumentu tak
A w krótkich słowach dlaczego?
Bo jest prawdomówny i godzien zaufania.
zwanego e, e, dyrektywy migracyjnej.
Silny człowiek na ciężkie czasy.
Na tą dyrektywę, na ten pakt składa się dziesięć
Wolę silnego niż słabego. To jest oczywiste.
Rozumiem.
rozporządzeń, które jasno
Bardzo panu dziękuję.
Określają obowiązki wszystkich państw, które muszą wdrażać pakt migracyjny, który wejdzie w życie od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Dziękuję tutaj. Pan Surmacz, znany działacz opozycyjny, onegdaj dziś cały czas w PiSie. Oczywiście jest tutaj, żeby zachęcać ludzi do głosowania. Nie będę pytał na kogo, bo to można łatwo zgadnąć.
To jest, bo to jest oczywista oczywistość, tak.
Również cele klimatyczne
Oczywista oczywistość.
Tak.
Zielonego Ładu,
Oczywiście Karol, Karol Nawrocki.
Zauważyłem tutaj dzisiaj, że są takie małe starcia z niektórymi osobami, którzy mają inne poglądy niż państwo i nie potrafią to inaczej jakby wyeksponować, tylko agresją.
które mówią o tym, że do dwa tysiące trzydziestego roku musimy osiągnąć cel klimatyczny, a więc redukcję emisji C O dwa o pięćdziesiąt procent w stosunku do roku wyjściowego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego.
Znaczy, nieszczęściem wielu gorzowian jest to, że ja jestem też gorzowianinem i że przeżyłem w tym mieście od dnia urodzenia sporo czasu.
Są obowiązujące, a za chwileczkę wejdą bardzo rygorystyczne wymagania związane z dyrektywą budynkową.
Jestem już dojrzałym człowiekiem i bardzo wielu znam. A z racji pełnionych różnych stanowisk, funkcji publicznych, służbowych, wielu rozpoznaję z postaw, z zachowań i w związku z tym rozumiem też ich afiliację.
Jest to dyrektywa, która jest pochodną, właśnie wdrażanego Zielonego Ładu.
Ja zawsze mówię, że opowiadając się za, opowiadając się za panem Trzaskowskim, na którego we wszystkich zakładach karnych na terenie Polski głosuje ponad osiemdziesiąt procent osadzonych.
I dobrze Państwo wiecie, jakie to są ograniczenia związane z tym, żeby była niskoemisyjne budynki czy zeroemisyjne. Z całą pewnością każdy chciałby mieć bardzo dobrze ocieplone albo
Czyli tam dawno by wygrał.
Tam z pewnością by wygrał i rządziłby w kryminale do końca świata.
bardzo energetyczne rozwiązania, ale one po prostu są kosztowne, wymagają sporych nakładów, tak samo powodują te rozwiązania, że polska gospodarka, wiele rozwiązań,
I <laughs> także, także ludzie muszą sobie zdawać sprawę z tego, za kim, komu udzielają poparcia, w czyje ręce chcą oddawać Polskę. To jest dylemat bardzo prosty. Pokolenie U B albo pokolenie ludzi niepodległości, walczących o niepodległą Polskę.
dobrze, przyjmujemy tą uwagę, przestają być
Ja muszę już panu przerwać, bo materiał muszę zrobić bardzo obiektywny i będę się starał oczywiście, ale muszę panu powiedzieć jedną rzecz, że pan i ja mamy to samo zadanie, a mianowicie trzeba uświadamiać ludzi, kim są owi politycy, którzy przybierają różne kolory, różne barwy, w zależności od, że tak powiem, no,
dostępne dla Polaków, dlatego że wymagają dużych nakładów finansowych i po prostu na te rozwiązania nie wszystkich Polaków stać.
Od bieżącej potrzeby i sytuacji.
o potrzeby, żeby się tutaj dobrze sprzedać.
Proszę Państwa,
No i teraz problem polega tylko na tym, żeby zdobyć jak największą uległość tej propagandzie.
ja już mówiłam z tamtej strony, że to wcale nie jest takie proste dotrzeć do
Ja, ja myślę, że,
Propagandzie albo prawdzie.
Państwa z
że Polska się
Propagandzie albo prawdzie.
takimi wyścigami, jakimiś niechętnymi spojrzeniami, ale jednak mamy tą odwagę.
zmieni, wie pan, radykalnie po wyborach, kiedy na przykład wygra Nawrocki. Ja nie mam wątpliwości, bo to właśnie w Rumunii pokazano ostatnio.
Mamy, proszę Państwa, odwagę.
Wygrał polityk, który klepał po plecach pana Trzaskowskiego i już mają pakt migracyjny z głowy.
I niektórzy, ten piękny uśmiech i to podniesienie kciuka, za co dziękujemy, ale są też tacy,
A w Gorzowie, a w Gorzowie już czarnoskórych się widuje tu i ówdzie.
Dzięki bardzo, życzę miłego dnia.
o, i te życzenia powodzenia, ale są tacy,
Pani Elżbieta Rafalska jak zwykle na stanowisku tutaj robi co może.
którzy, którzy po prostu złowrogie jakieś.
Znana osoba w Gorzowie. Nie trzeba reklamować, więc nie będę.
Także dziękuję bardzo, pozdrawiamy tu media. Media są ważną, ważnym elementem życia kulturowego. Naszej, proszę Państwa, demokracji.
Dzień dobry pani. Pójdzie pani do wyborów głosować?
Pójdę.
To dobrze. Dziękuję. <laughs> Pan też do wyboru pójdzie? Nie. Pan nie pójdzie. Pani pójdzie głosować?
Ja z mężem zawsze chodzę.
Zawsze pani chodzi. Bardzo dziękuję za postawę obywatelską. Dziękuję bardzo.
Czy pani też pójdzie do wyborów? Oczywiście.
Oczywiście.
I cała rodzina, czy tylko pani?
Cała rodzina.
Czyli pani mówi, wstawaj, Felek, szkoda dnia, idziemy razem, głosujemy razem. Czy są jakieś podziały w rodzinie?
Oczywiście, że tak. Nie ma.
A mąż pani patrzy na ręce, czy odwrotnie?
<laughs> Ufamy sobie.
<laughs> Nie, naprawdę? Bo ja znam takie rodziny, że mąż mówi, to się odwróć Hela, a ja tutaj kartkę rzucę.
Poważnie mówię.
<laughs>
Nie, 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 nie ma, nie ma takich sytuacji.
Bo zgoda buduje, wiadomo.
Oczywiście.
Dobra, dzięki bardzo.
Dziękuję.
Zapraszam. Z tego, co mamy teraz do tej pory, widzę, że naprawdę tutaj są emocje, jest zaangażowanie i myślę, że to się tak właśnie zbierze, wszystko skoncentruje przy urnie wyborczej. Jedna uwaga, będą pani głosować? Panie głosować?
Tak. Tak.
Tak? Tak, tak. Tak. Ja pójdę, sprawdzę, nie? <laughs> Dziękuję, miłego dnia. Trzy panie mówią, że pójdą, zagłosują, mamy już o trzy więcej. Państwo też pójdziecie głosować do wyborów w Gorzowie? Tak. Tak? Tak. Dziękuję bardzo. Tu kolejne osoby się zadeklarowały. No, jestem ciekaw, czy to nie przełoży się aby na to, że sama deklaracja to jest tylko deklaracja, bo i tak bywało. A jak będzie brzydka pogoda, to komuś powie, ktoś powie, że się nie chce. Że woli ciepłe kapcie i ogień w kominku. Czy państwo też do wyborów pójdziecie głosować?
Wiatr z Gorzowa wypadł.
A dlaczego? Wiatr pani nie toleruje? Był, jest i będzie. Zawsze. <laughs> Inna opcja, to widać od razu. Ja nie pytam na kogo, tak? Ale ludzie znają mnie z internetu i kojarzą.
No.
I jakby odczytują po swojemu. Jeden widzi we mnie pisiora, drugi peowca. <laughs> Zawsze się biją i kłócą. Zapraszam tak, państwa na mój kanał. Przy okazji państwo będziecie mogli sami ocenić, kim jestem. <laughs> Dam pani moją wizytówkę od razu. Chyba jeszcze, jeszcze jedno mam. Zapraszam państwa do siebie. Dzięki, miłego dnia. E, pani pójdzie głosować?
Oczywiście.
Dziękuję bardzo. E, cała rodzina pójdzie?
Cała rodzina idzie.
Jednomyślnie?
Jednomyślnie, chyba.
To tam demokracji nie ma u państwa? <laughs> Jest wolny wybór, czy nie będzie obiadu?
Wolny wybór, wolny, wolny, wolny.
Jednak wolny wybór. Dobra, dziękuję. Sprawdzę, ja tam pójdę zobaczyć później.
Proszę. Dobrze.
<laughs> Dziękuję, miłego dnia. Kto z państwa pójdzie głosować do wyborów? Pani pójdzie, pani pójdzie głosować?
Oczywiście.
O, oczy...
Mieszkanką tego kraju i w ogóle zawsze biorę udział.
Super postawa.
Już mam osiemdziesiąt lat i chodzę, proszę pana.
Bardzo pani dziękuję.
I nikogo nie proszę.
Postawa obywatelska. Dziękuję uprzejmie.
Czy do wyborów państwo pójdziecie?
To oczywiście.
Dziękuję. Pan też? Też. Okej. Tutaj pani ma ładne truskawki. Pójdzie pani do wyboru?
Zastanawiam się.
A, no to pani ma jeszcze dobę. Dziękuję. <laughs> Miłego dnia. Tak, co niektórzy jeszcze myślą. Też ja pamiętam taką postać, która tu w Gorzowie się pojawiła u mnie na kamerze. Młody człowiek mówi tak, ja pójdę głosować, a ja pytam, a wiesz na kogo? Nie, jeszcze nie. A jak, jak to zrobisz, jak ty będziesz wiedział, na kogo głosować? A on mówi tak, spojrzę na zdjęcie, jak zobaczę, mi się spodoba, to zagłosuję. <laughs> No, są i takie wybory, aż strach się bać. Bo jak taka Doda by wystąpiła na przykład, <laughs> cały męski świat, podejrzewam, albo prawie cały, poszedłby zagłosować.
Jest u nas. Ja jedne buty tu zdarliśmy, nie tylko na kampaniach wyborczych, ale robiąc zakupy i znamy historię przenoszenia rynku w Gorzowie od trzydziestu lat i obrony też tego rynku. Pozdrawiamy.
Proszę pani, czy piesek pójdzie głosować do wyborów? Jaki piękny.
No, Powiedz.
Ale nie zdradził mi na kogo, całe szczęście, bo ja nie mogę mówić głośno na kogo, nie? Czyli będziecie państwo z pieskiem. Rozumiem, rozumiem, ale nie mogę powiedzieć głośno. <laughs> Miłego dnia. Czy pójdziecie państwo głosować do wyborów?
Proszę?
Głosować pani pójdzie?
Pójdę głosować.
Pani też?
Tak.
Jest zgoda w domu, nie ma kłótni?
Nie ma kłótni.
Podziwiam, podziwiam i zapraszam. Dziękuję bardzo. Kto z państwa do wyborów pójdzie głosować?
To bajek.
Pani pójdzie głosować?
Pójdę głosować.
Kto z państwa pójdzie głosować? O Jezu, to nie przejdzie przez mój mikrofon. Ale nie, przeszło, udało się. Dziękuję panu bardzo. Aha, rozumiem. No i mamy wybór, na szczęście. Pani też pójdzie głosować?
No oczywiście.
Wie pani na kogo?
No wiem.
Bo tam część ludzi jeszcze myśli. <laughs> Czasu bardzo mało, czas ucieka. Bardzo pani dziękuję. Życzę pani miłego dnia. <laughs> Dzień dobry, pójdzie pani głosować?
Eee, myślę, że tak.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia. Co pani robi? Jaką rzeźbę widzę, taką fajną, współczesną?
Eee, tak, obieram szparagi.
To będzie jakaś kompozycja błękitna, rozumiem.
Pod zamówienie.
Boję się, że ktoś to zauważy, zrobi zdjęcie i wyląduje pani w Galerii Narodowej i to będzie kompozycja błękitna, a wszystkim innym pani powie, że się nie znają.
No tak, tak to jest.
<laughs> Życzę miłego dnia.
Pójdą państwo do wyborów głosować?
Oczywiście, że tak.
Wszyscy zgodnie?
Wszyscy zgodnie.
Nie ma kłótni w rodzinie, w domu?
Znaczy...
Nie?
Nie, nie.
Babcia się nie zamyka w komórce, dziadka na strychu? Nie.
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Wiecie na kogo?
Oczywiście.
No to najważniejsze. Nie pomylicie się?
A w życiu.
<laughs> Dziękuję bardzo. Sprawdzę później. Dzień dobry. Smacznego życzę. Dobry smak na wybory. E, będą panie na wyborach?
Najbardziej.
Tak?
Tak.
Wiecie na kogo głosować?
Wiemy, tylko za Polską.
O, to mi się podoba. Nareszcie jakiś głos obiektywny, który mieści wszystko.
Polską wolną, suwerenną, niezależną.
Muszę pani powiedzieć, że pani jakby nie jest z tych czasów.
Nie, ja jestem... Z...
Nie marzy się pani druga Holandia?
Nie.
Nie?
Mi wystarczy przepiękna, wolna Polska.
Amsterdam?
Przepiękna Polska.
Boże, jakie to jest szczere i piękne. Muszę pani powiedzieć,
I dziwię się, dziwię się ludziom, że mają inne zdanie, nie wiedzą, co ich czeka. Nie, my nie chcemy być kolejnym landem Zachodu, wiadomo, co, co mam na myśli, tylko chcemy być niezależną Polską. Z pełną historią, z tradycjami naszymi, z, z bohaterami, z religią, co nam chcą na siłę odebrać, bo jesteśmy jakby enklawą.
naszą religią. Ja muszę pani powiedzieć, że jestem pełen uznania dla pani, dlatego że dzisiaj, szczególnie u młodych ludzi, jest takie pojęcie, jak zapytanie, kim jesteś, to on mówi Europejczykiem.
Nie, najpierw jesteśmy Polakami, dopiero później Europejczykami.
Ale niech pani zobaczy, jak to bardzo sprytnie zatracają to, taką tożsamość narodową.
I co będzie później z nami?
Przestają być Polakami, oni są Europejczykami.
I co, i co będzie z nami później?
<laughs> Ja bardzo pani dziękuję za ten głos rozsądku.
Ja wcale nie mówię, że to, żeśmy weszli do Unii Europejskiej, było złe, ale nie do takiej. Wchodziliśmy na innych zasadach. Te zasady się nam nagminnie chce zmienić i, i narzucić coś, czego my nie chcemy. My chcemy być naprawdę niezależni i, i, i Polakami. No i to, co widzimy, jak, jak chcą nam zniszczyć właśnie tą naszą tradycję, historię, muzeum, które mówi o Polsce i jest na podstawie nauki naszego świętego Jana Pawła drugiego, to Polacy chcą sobie zniszczyć? Nie rozumiem tego. Ja w
No,
Ale nie wszyscy.
takim,
Ja panią popieram w całej rozciągłości.
ale ja w takim kraju bym nie chciała żyć,
o, o, mamy dwugłos w tej sprawie. A co pani myśli?
gdzie Polak Polaka chce zniszczyć.
Nie, ja, ja jestem opcja y, centroprawicowa, ale bardziej teraz na prawicę. Ja pochodzę z rodziny bardzo patriotycznej. Mój wujek był dowódcą oddziału y, w rejonie Ojcowa, y, Szarańcza, pięćset ludzi miał pod sobą. Później go, no wiadomo, prowokacja, siedział na Montelupich dwa lata. Dobrze, że nie zginął i gdzieś tam na łączce nie był pochowany. Ojciec też był w oddziale. Ja nie wiedziałam o tej historii, dowiedziałam się już dorosły człowiek, bo nie, rodzice nie chcieli, żebym miała problemy.
Wtedy nie można było
No to groziło nawet śmiercią, powiem szczerze.
Dokładnie. Dokładnie.
Mhm.
I ojciec właśnie tu wró- przyjechał organizować lasy państwowe y, na zachód, a pochodził z Okronic Miechowa. W Miechowie jest piękne muzeum właśnie tego oddziału. Także ja później już y, no, przesiąknęłam tą historią, znam ją y, i, i Polska, i patriotyzm to jest w moim sercu i w mojej rodzinie i tak wykonuję, wychowałam y, synów, y, teraz wnuki, ale czasy są jakie są, ale trzeba dawać temu odpór.
Ja chcę pani podziękować za tą piękną kartę, za piękne świadectwo. To pójdzie u mnie na internecie i powiem pani szczerze, że takich głosów mi brakuje, dlatego że pani się opiera na historii, na przeżyciach własnej rodziny. Często, gęsto my teraz czytamy takie teksty i takie jakby odwrócenie historyczne, że nie ma tam czasu na polskich bohaterów, a każą nam oklaskiwać i modlić się za obcych bohaterów. No, mamy taką rzeczywistość i ta historia jest zmieniana na naszych oczach. Jeszcze raz pani bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję, do widzenia. Sami Państwo słyszeliście, no tutaj spotykamy się też z osobami, które mają w rodzinach tą taką bolesną ranę historii naszej, naszej krwawej polskiej historii. Od tego jeszcze długo nie uciekniemy, ciągle jeszcze krwawi Wołyń, ciągle jeszcze te doły, ta łączka tak zwana, gdzie nieoznakowane groby gdzieś tam pod płotem chowane, kopane, tak żeby nikt z bohaterów nie został czczony, jak mu się należy. No, ale tego już nie zmienimy. Możemy co najwyżej o nich pamiętać i właśnie dlatego, dlatego warto tą historię jakby od nowa czytać, od nowa poznawać, nie dać się stłamsić propagandzie, szczególnie lewicowej. Ja tu nie ukrywam, no lewica ma zasługi niesamowite, jeśli chodzi na takie traktowanie historii po macoszemu. Każą nam patrzeć do przodu, każą nam żyć teraźniejszością, a tą teraźniejszością zmieniają chociażby w Unii Europejskiej. Moi drodzy kochani, kończę, bo to tylko takie krótkie miało być i krótkie jest. Niebo nad Gorzowem zasłane chmurami, nie ma słońca. Czekamy na deszcz, spadnie, nie spadnie, zobaczymy, co będzie dalej. Dzięki za uwagę, zapraszam Państwa na mój kanał Wiatr z Gorzowa, Stanisław Justyński, kłaniam się.